Tutaj dużo większe opanowanie, o. I robimy małą podmiankę. Wujku, czy mógłbyś się z Rafałem zamienić miejscami? Wujek Samo Zło nie odpuszcza nikomu. Słuchajcie, ale są uśmiechy na usta, są rozmowy, a te przepychanki to wiadomo. Panowie, wielkie dzięki, pozycja bokserska. Tak, e, Magical jest osobą, która trochę w ringu się podpala, co oczywiście ma swoje i mocne, i słabe strony. Miejmy nadzieję, że w tym wypadku będzie to atutem, który przeważy szalę zwycięstwa na jego korzyść. No tak, ja czuję, że te ciosy ważą tutaj.
Dziękuję, mamuś. Hej.
Boksu, bo trzeba przyznać, że to jest para faworytów.
No jeszcze ostatnie podpowiedzi z narożników, ostatnie okrzyki. Sprawdzają, czy będzie piąteczka, czy nie będzie piąteczki. Jeszcze ostatnie instrukcje od sędziego Michalaka. No tutaj widzimy, że sędziowie mają ręce pełne roboty. Trzeba te zasady po, po, poważnie wytłumaczyć, aby nie dochodziło już do takiej sytuacji jak w poprzednim pojedynku.
Tak, a ważna rzecz, że Łukasz Malankowski po raz drugi debiutuje w organizacji Prime, ale po raz pierwszy wychodzi do walki.
Round one.
<laughs> Co jest?
O! Oj!
Oj, co tu się wydarzyło? Już jest akcja. Kamerzysta kontra wujek Samozło. Szybko się przemieszało, nastąpiła roszada, nastąpiła zmiana i w tej chwili...
Moje oczy nawet tak szybko nie zdążyły zauważyć, co tutaj się stało. Mamy chwilę.
Ale chcemy wartkiej akcji, chcemy tutaj, żeby cały czas coś się działo, nie chcemy przerw. Sędzia Michalak upomina wujka Samozło. Chyba pomylił rywali, czy pomylił, czy nie powinien zamieniać. Łukasz Malankowski w tej chwili uderza.
Ależ...
Zobaczymy, w jakiej formie jest wujek Samozło. Na razie wujek Samozło dostaje, dostaje ciosy.
O, ale radzą sobie panowie. O!
Oj, Pazik rzuca na deski kamerzystę. Kamerzysta liczony.
Ależ wujek Samozło na charakterze! Z młodszym rywalem. Tutaj w odwrotnej pozycji Majkucie.
No i teraz zobaczymy, jak poradzi sobie kamerzysta z Pazikiem. Tu jest ostra wymiana.
O!
Jej!
Bez kalkulacji. Pazik sadza swojego przeciwnika, ale wujek Samozło również ruszył z nawałnicą ciosów.
Sam kamerzysta mówił, że Pazik i według niego jest faworytem i Kamerzysta kończy przygodę z turniejem. Kamerzysta kończy przygodę z turniejem. Jest przerwa tutaj z wujkiem Samo Zło. Jeszcze wujek Samo Zło chyba podejmie rywalizację. Łukasz Malankowski kiwa tutaj głową w kierunku narożnika. No, mocno oberwał kamerzysta i tutaj teraz
No tutaj
młody Magical Junior w ciężkiej sytuacji.
lekarz, pani lekarz sprawdza oczywiście, czy wszystko z zawodnikiem jest w porządku, to jest zdrowie najważniejsze.
Oj, chyba, chyba coś się stało tam z barkiem albo z mięśniem.
Tak jest.
No nic, lecimy dalej. Zobaczymy, co będzie się działo teraz. Dwóch na jednego. Pierwszy Pazik kontra młody Magical.
Tutaj jeszcze mamy ostatnie instrukcje. Kolejna,
No i teraz mamy dwóch na jednego.
kolejna nowa sytuacja.
No i teraz zobaczymy. Cztery ciosy.
Wow!
Magical uderza Pazika, odpowiada. Stara się trafić wujka Samo Zło.
Muszą wykorzystywać tą przewagę liczebną w tym momencie.
Dwa razy więcej ciosów musi rzucać Magical. Ale radzi sobie, radzi sobie, walczy.
Nie może dawać się zamykać na siatce. Tutaj musi być aktywny cały czas.
Ale wujek Samo Zło tutaj...
O! O!
Wujek Samo Zło czeka tutaj na rozwój sytuacji. W zasadzie zostawił...
Ależ tutaj...
Zostawił Pazikowi wykonanie egzekucji na Magicalu, ale Magical jest jeszcze w grze, jest jeszcze w grze.
Ale Pazik jak profesor przycelował. Nie rzuca tych ciosów w powietrze.
A jednak Pazik okazuje się tutaj zdecydowanie faworytem. Je, wiem, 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 mówi tutaj do nas Rafał Pazik, że nie był faworytem, a w tej chwili naprawdę mocne ciosy.
<laughs> No widzimy jednak forma fizyczna się zgadza. Tutaj mamy jeszcze chwilę na złapanie oddechu.
Jeszcze jest w grze Magical, jeszcze jest cały czas w grze.
No to jest niesamowicie trudne zadanie, dwóch na jednego.
Wujek Samo Zło jakby wygrał los na loterii teraz chyba. <laughs> Kto by się spodziewał? Tutaj raczej skreślano wujka Samo Zło. Rafał Pazik mówi tak, ja wiedziałem, ja wiedziałem. Tutaj kiwa w naszym kierunku.
<laughs> Ciekawe, czy teraz da wykonać robotę młodszemu zawodnikowi wujek Samo Zło.
Tak, wujek Samo Zło tutaj dyskutuje z e, narożnikiem Magicala.
No i uwaga, czy tutaj...
Mamy przymusową przerwę. Prawdopodobnie był to cios poniżej pasa.
Tak jest.
No i teraz Magical musi rzucać dwa razy więcej ciosów, czy musi sprytnie unikać ciosów? Bartek, co ty na to?
Ciężko powiedzieć, taka sytuacja dwóch na jednego jest, jest bardzo ciężka do wyjścia, ale tutaj widzimy, o właśnie, że ten cios gdzieś tam, o, za, troszeczkę za nisko poniżej pasa poleciał.
Ale tu już ciosy wchodziły, ten następny wchodził, mimo że może niezbyt czysty troszeczkę nasadą, ale wchodził i widać było, że przynosi efekt. Dobrze, mamy.
O tak, słyszymy podpowiedzi z narożnika, charakter.
No teraz już tylko na charakterze.
No dwóch na jednego, wow! Teraz potężnie sieknął tym lewym sierpem Magical Junior.
Na zmianę będą atakować, na zmianę będą atakować.
O, ależ tutaj potężne bomby latają, ale tutaj trzeba na nich musieć dwójkę.
Tak. Bardzo ładnie teraz Magical uderzył. Teraz Pazik czai się, żeby zadać jeden mocny cios.
O!
Jest cios.
O!
Cała seria.
Ależ Pazik, o, ależ Pazik rozpuścił ręce.
Jest liczenie. Jest liczenie.
Potężne luje w wykonaniu Pazika. Do kolejnego liczenia nas doprowadzają.
Teraz trzeba pokazać charakter. Teraz trzeba wyzwolić wolę walki.
O, Magical Junior potrzebuje cudu albo wyeliminować jednego z zawodników.
Co za figura wujka! Co za figura! A teraz jeden na jeden. Pazik kontra Magical.
O, ale Pazik korzysta z tych ciosów na korpus.
Nic nie było! Nic nie było, wstawaj!
Dobrze, przytomny sędzia.
Tak, sędzia nie liczy.
O, i wujek samo zło jeszcze swoim ciosem. O, ależ Pazik potężnie.
Kolejne liczenie. Dwóch na jednego, dwóch na jednego.
Sko-
Ale jeszcze chyba spróbuje młody Magical.
Tomku, skąd takie ciężkie ręce od y, tak szczupłego gościa?
No, widzę, że Rafał Pazik jak gladiator wygląda. Trzeba to przyznać, że siedemdziesiąt pięć kilogramów, ale wygląda naprawdę imponująco i bije imponująco.
Cześć kochani, przepraszam, że mi się nie udało, walczyłem do końca, ile się dało. Ręka niestety rozwalona i nie mogłem zwalczyć z bólu, ale mam nadzieję, że charakter pokazałem. Widzimy się niedługo.